Ha! Chyba się udało.
Смотри в оба, они подходят отовсюду.
O kurwa, strzelać teraz?
Взять их, направляйтесь к Диазу, чем быстрее, тем лучше. Ешь его, ешь его! На покой к рыбам.
No koteczki, jej, weźmiemy. Nie muszę płynąć, tylko on płynie. Aaaa, dobra. Dalej. Ja zrobię bucu. Ja lubię strzelać. O.
На этой пристани бандиты.
Przodu. Gdzie z przodu? Z tyłu strzelają?
Впереди еще больше проблем. Хотите кое-что из этого?
Kurwa. No i gówno, dzięki. Ale misja, ale że szybko leciał, kurwa mać. Ale zrobiłam to, to jest niecholernie gówno. Dobra, walić to.